Dzień dobry, cześć i czołem, witam się z wami bardzo serdecznie. To kolejny epizod kariery zawodnika. Aktualnie drugi sezon, znajdujemy się w warszawskiej Legii i moi drodzy, zanim przejdziemy do całego jakby meritum odcinka, mam kilka arcyważnych ogłoszeń. Zatem, moi drodzy, już spoglądamy i jesteśmy właśnie pod ostatnim odcinkiem, gdzie to wiadomo, działy się różne rzeczy, różne rzeczy się wydarzyły. Na sam start mogę tutaj poprosić o zostawienie kciuka w górę. Bardzo fajnie by było, gdyby pod tym odcinkiem, nie mówię o tym tu, tylko pod tym, który teraz oglądacie, gdybyśmy wbili tysiąc łapek w górę i po tej mm, Spidermanowej posusze wyświetleniowej wrócili na właściwe tory. Moi drodzy, dlaczego oglądamy ten kanał z tej perspektywy? Dlatego, że proponowaliście różne propozycje. Na przykład Kuparis zaproponował, żebyśmy e, udali się do Ligi Angielskiej, ale nie do Brightonu, a do Luton Town. By miał ten komentarz najwięcej łapek w górę chyba, jeżeli chodzi o wasze propozycje, więc moi drodzy, tak, przyjmę waszą propozycję przejścia do Luton Town. Pytanie tylko, czy nie rozwiniemy się w tej Legii do takiego absurdalnego już poziomu i tak już teraz fakt, że mamy te osiemdziesiąt punktów overalla, no to jest takie... Ee, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Moi drodzy, chciałbym się skupić tutaj na komentarzu Hazeta, który widzicie na załączonym obrazku. Myślę, że najlepiej rozgrywać całe mecze, tylko te ważne, a reszta szybko symulowana, ewentualnie najlepsze akcje, ale granie jako zawodnik. I tutaj się muszę zgodzić, moi drodzy, że w każdym odcinku w takim razie na przestrzeni całego miesiąca czy dwóch wybierzemy sobie jeden mecz, który rozegramy od A do Z, że to będzie takie najważniejsze, najważniejsze, najistotniejsze meczycho. Pozostałe będziemy symulować, pozostałe będziemy rozgrywać, ale wyłącznie na zasadzie akcji ofensywnych granych zawodnikiem, bo granie całym zespołem trochę mija się z celem i ja się tutaj absolutnie zgadzam. Ale jak już jesteśmy w takiej perspektywie, moi drodzy, no to naturalnie musimy przejść też na kanał ekipy Fantasy, gdzie tutaj też zostawiamy kciuka w górę i przede wszystkim dlatego, że informacja bardzo ważna pojawia się dokładnie tu. Dziesiąta edycja streama charytatywnego ósmego grudnia o godzinie osiemnastej rusza na kanale ekipy Fantasy. Musicie tam być, musicie to sprawdzić, musicie to oglądać, musicie ten kanał subskrybować, więc zachęcam was do tego z całego, z całego serca. Idąc tym tokiem myślenia, nikogo raczej nie powinno zaskoczyć, że najistotniejszym dla nas meczem na przestrzeni ostatnich e, kilku tygodni, mm, w sumie jakich tygodni, to już będzie dla nas najistotniejszy mecz, będzie wyjazdowy... Jezus Maria, ale powiem wam normalnie, zero kompetencji ze strony prowadzącego kanał. Dramat. W każdym razie będzie to oczywiście rewanżowy mecz na stadionie imienia Wojska Polskiego przy ulicy Łazienkowskiej.
gdzie zmierzymy się z Farulem. I mamy tam do odrobienia stratę taką, że hej. I to naprawdę stratę, że hej. Ale to jest mecz, który rozegramy od A do Z. Ze Stalą Mielec ustrzeliliśmy dwie bramki. Tam zostaliśmy bohaterem. Jest zresztą, jak sami widzicie, na przestrzeni tych wieści tak zwanych, my jesteśmy, Cholipka, liderem klasyfikacji strzelców. I to jest w ogóle totalnie, totalnie fa- super informacja. W nominowa- Jesteśmy nominowani do tytułu, byliśmy nominowani do tytułu zawodnika miesiąca w Ekstraklasie. No niestety, ostatecznie tenże tytuł przypadł e, Nowakowi z Rakowa Częstochowa. Aczkolwiek, e, mordy, przed chwilą mieliśmy taki fajny komunikat, e, który informował mnie o tym, że jestem liderem klasyfikacji strzelców. No dobrze, skoro tego nie ma, no to może przejdziemy sobie tutaj do statystyk i teraz mamy statystyki zawodników i przejdziemy sobie do statystyk zawodników i teraz wybiorę sobie o konkretne rozgrywki i widzicie, Rzeźwicki, sześć meczów, pięć bramek, mamy dokładnie tyle samo ile Mika Ishak z Lecha Poznań, ile Zony Kittel, ile Nowak, ile Nene. Dzieje się, jeżeli chodzi o asysty, no tutaj aż tak dobrze nie jest, ale, znaczy w sumie jesteśmy w tej czołowej piętnastce, ale to jest jedna asysta, no nie tędy droga, nie tędy droga, ale tak jak wam mówiłem, tak jak obiecałem, moi drodzy w centrali, przechodzimy sobie do naszego agenta i w klubie docelowym, który wybieramy, nie będzie to Brighton, a będzie to Luton Town, które utrzymało się w Premier League swoją drogą. Kurde, a to nie jest takie łatwe. Tylko w Luton Town, jeżeli mamy wjechać, to jako totalna gwiazda i za maksymalną pensję, więc moi drodzy, chociaż te Luton Town trzy i pół, kurde, chyba ten Brighton lepszy mimo wszystko był. Bo w Lut... No ale no nie wiem, no może, no na razie może zmienicie zdanie, moi drodzy, w każdym razie to był najbardziej łapkowany komentarz, więc zapraszam, aczkolwiek wydaje mi się, że Luton Town może być dla nas trochę za małe z tego względu po prostu, że to jest zespół, który ma tylko trzy i pół gwiazdek. Dobrze, wpadamy sobie, moi drodzy, w nasze zakupy i możemy sobie tutaj zatrudnić asystenta, zatrudnić nauczyciela języka obcego, możemy kupić bieżnię albo zatrudnić osobistego trenera, który pozwoli mi zwiększyć siłę i premię do treningu, więc jak najbardziej zatrudnimy sobie tego, o... albo czekajcie, tutaj możemy jeszcze trenera jogi. To dawajcie, będziemy gibcy jak patelnia, więc zatrudniamy sobie trenera jogi, ale mamy na tyle dużo siana, że możemy i osobistego trenera, więc mamy osobiste treningi i osobiste treningi jogi. Kapitalnie, to mi się bardzo podoba. Zatem, moi drodzy, czas na sesję treningową. Waldstadion z Farulem. No tak naprawdę to nie jest Waldstadion, tylko tak jak mówiłem wcześniej, oczywiście stadion przy ulicy Łazienkowskiej w Warszawie. Gramy cały mecz od pierwszej do ostatniej minuty jako Rzeźwicki. Mam nadzieję, że teraz ta kolaboracja, w sumie kooperacja, przepraszam, z Markiem Gualem okaże się być strzałem w dziesiątkę. Rzeźwicki wchodzi nabuzowany, naładowany i napakowany jak kabanos, nabity też jak kabanos, tak można powiedzieć. Kurczę, pięknie wyglądają te trykoty z tym herbem Ligi Konferencji. Cztery podania, ocena meczowa co najmniej dziesięć zero. Dajmy sobie skuteczne dryblingi. Niech będzie. Spróbujmy troszeczkę się pobawić tutaj w kwestii dryblingów. Rozpoczynamy, moi drodzy, ten mecz. Siadamy wygodnie w fotelach. Mamy do odrobienia niemałą stratę. Trzy bramki. Ja wam powiem tak. Odrobienie tych trzech bramek to jest mój plan na czterdzieści pięć minut. Więc No przede wszystkim musimy tutaj trzymać kciuki za nasz blok defensywny, który będzie zwarty i gotowy. Mam nadzieję, że Rafał Augustyniak przy wsparciu ze strony Slisza będzie w stanie faktycznie pokierować tym blokiem defensywnym. A teraz jest świetne odegranie, popatrzcie na to, Gual, ależ on wjechał w te pole karne. Tutaj nie ma piłki, a i do nikogo odegrana ręka w siódmej minucie. Nie ma w ogóle absolutnie żadnej dyskusji. To jest ewidentne zagranie ręką w polu karnym. Być może nabita, ale no troszeczkę jakbyśmy widzieli pikę z czasów F C Barcelony kontra Chelsea. I teraz Rzeźwicki. On czuje wagę tej bramki. Rzeźwicki mocno w prawą stronę zapakował futbolówkę do bramki, ale łapiemy piłkę yy, albo wbijamy ją jeszcze raz. W sumie... Panie Gual, proszę mnie puścić. Odrabianie strat rozpoczęte już w ósmej minucie. O to chodziło, taki był plan na to spotkanie, moi mili. Skoro rzut karny nam pomógł, to miejmy nadzieję, że jakieś kolejne akcje... Patrzcie, jak tutaj fajnie na wysokim pressingu zagrywamy razem z Gualem. Nie udało się teraz przechwycić tej piłki, ale było widać, że kompletnie zdekoncentrowani i wybici z rytmu byli środkowi obrońcy. Oj, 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 teraz bardzo dobra klepka Rivaldinho, zagrywa tę piłkę za plecy, Baluta, poproszę tutaj o wsparcie któregoś z naszych zawodników, zagranie szeroko, Mazilu, asekuruje go tutaj Patryk Kuhn, Rafał Augustyniak, teraz to jego zadaniem jest odebrać piłkę i świetna decyzja Rafała Augustyniaka, Josue, czy on zdoła tę futbolówkę wyłuskać? Niestety nie udało się. Artean, zagranie, mamy piłkę, szybka klepa, Josue, znowu do Guala. Panowie, troszeczkę trzeba to uspokoić. Jürgen, nie możesz tracić tej futbolówki w taki prosty sposób. Mazilu, dwudziesta druga minuta. Bardzo ładnie Yuri Ribeiro, poprosimy o podanie. Szybkie oddanie futbolówki Wszołek. Możesz mi zagrać na skrzydło piłkę, my mamy tempo, my mamy ten, ten dynamiczny zryw. I teraz kapitalnie, Wszołek, ależ się urwał! Paweł Wszołek, może dośrodkować w pole karne, Wszołek! Do nikogo, to może strzał bezpośredni Wszołek? Lewa ręka znowu! Co oni, kur-, co oni grają? W siatkówkę! Co robi, robi zespół Farul, to jest niepojęte. Ja nawet nie wiem, czy to nie jest dokładnie ten sam zawodnik. Rzeźwicki raz jeszcze z jedenastego metra, tym razem w prawy dolny róg i niestety bramkarz przewidział nasze intencje. Mogliśmy w ciągu trzydziestu minut już zmniejszyć tą stratę do absolutnie minimalnego wymiaru. Tak się niestety nie stało, ale może teraz Slisz, może Gual. Gual huknął, a Joani niestety broni, ale Legia ciśnie, Legia ma plan na ten mecz. Kosta Runjaić ustawił zespół, Rzeźwicki, dobry strzał głową. Niestety niecelny.
Szkoda tego zmarnowanego rzutu karnego. Już przewidział nasze intencje, chociaż zmieniliśmy teoretycznie ten nasz plan, można powiedzieć, na strzał, ale no niewystarczająco, niewystarczająco. Piłka zagrana do Guala. Dobra wymiana tych piłek, ale niestety gdzieś tam w środku pola, kiedy robi się taki młyn, kiedy jest na tyle gęsto, to futbolówka często jest tracona przez Josue, futbolówkę często traci też Jurgen. Kompletnie sobie nie radzą z natłokiem po prostu zawodników, nie korzystają z opcji, jakie e, pojawiają się przez te ciągle pojawiające się wokół nich trójkąty z zawodników z naszej dru... No nie, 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 to jest, moi drodzy, niedopuszczalne. Tobiasz. Zostaliśmy przesunięci indywidualnie na pozycję napastnika. Kosta Runjaić natychmiast wprowadził jakieś zmiany. Ale nasza defensywa nie dostosowuje się za dobrze do tych rotacji. I teraz Kacper Tobiasz, Kacper Tobiasz. Lee na nasze szczęście to zatrzymał. No moi drodzy, plan był prosty już w ciągu czterdziestu pięciu minut. Zażegnać zagrożenie. Tak się nie udało, tak się nie stało. Wybicie to Tobiasz! Jeszcze wybita ta piłka przez Kacpra Augustyniaka. E, przez Rafała Augustyniaka, przepraszam, połączyłem Kacpra Tobiasza i, i, i Rafała Augustyniaka. Moi drodzy, Farul Konstanta niestety na razie nadal e, awansuje. Na obecną chwilę. Mieliśmy okazję do zdobycia dwóch bramek, zdobyliśmy jedną w tej pierwszej połowie. Musimy osiągnąć lepszy wynik, lepszy rezultat w drugich czterdziestu pięciu minutach i uważam, że stać nas na to. Jurgen. Wszołek. Wszołek, no nie, tym razem jednak ten pojedynek sprinterski kompletnie mu nie wyszedł. Wszołek, wysoki teraz pressing, ale no nie może dać tak się uwolnić zawodnikowi. Rafał Augustyniak zgubiony teraz przez bardzo prosty sprint. Pedri transferem potwierdzonym do Manchesteru City. Do Pepa Guardioli dołączył, no być może na swój sposób wydawałaby się to naturalna ścieżka kariery, aczkolwiek wielu kibiców Barcelony mogłoby się z tym nie zgodzić. Jesteśmy w polu karnym i Farul zdobył bramkę. No to to jest, moi drodzy, absolutnie teraz kryminał z mojej strony. Jeżeli chodzi o podłączenie się do bloku defensywnego, to było tak bardzo potrzebne. Eee, a poskutkowało niestety stratą bramki. Chociaż ja, chcia-, ja chciałem wesprzeć ten blok defensywny, ale wyszło jak wyszło. Znowu strata piłki. Tym razem Josue ją stracił. Augustyniak. Jurgen nie był faulowany? Nie był faulowany. Baluta. Borginio. Mazulu broni Kacper Tobiasz. sześćdziesiąta piąta minuta. Znowu przechodzimy na ustawienie z dwoma napastnikami.
Cabrera ma tę piłkę. Mamy futbolówkę, teraz możemy poszukać wsparcia któregoś z kolegów z zespołu. Kun. Ale zostałem wybity tutaj niestety z rytmu i straciłem tę piłkę przez to. Wielka szkoda, nie udało mi się jej opanować. siedemdziesiąta minuta, no zaczyna nieubłaganie już ten czas i zegar tykać. Chociaż chcielibyśmy przedłużyć tę naszą przygodę w europejskich pucharach, no bo taki rezultat jest absolutnie niedopuszczalny. Szybka wymiana piłek Wszołek, Josue, Rose. Ale do kogo ty zagrywasz? Dobrze, że to udało się im opanować. Teraz Slisz. Rzeźwicki, lewa noga, jeszcze Rzeźwicki! Jest gol! Jest gol! Dobrze, udało się nam, moi drodzy. Słabsza noga, którą opłacili, którą jakby wykorzystaliśmy za punkty ostatnio, te uderzenia słabszej nogi, teraz chyba się nam opłaciły, bo my jesteśmy prawonożni, natomiast cztery gwiazdki uderzenie słabszej nogi teraz nam dały efekt. dziesięć minut. dziesięć minut. Czy jesteśmy w stanie w takim czasie zdobyć dwie bramki? Ale górą! Chłopie! Rosołek! Gual! Gual! Tak jest! Tak jest! pięć minut! pięć minut! Legia trzy do jednego, jeszcze tylko jeden gol. Opuszcza boisko Josue, już teraz wszystko powinien trener Kosta Runjaić postawić na jedną kartę. pięć minut na... Nie! Tylko nie kontuzja, nie teraz! Facet! Jakiś skurcz mnie złapał, co jest grane? No nie w takiej sytuacji, ja nie mogę się ruszyć. Nie, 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 to się nie może wydarzyć, to nie może być prawda. Ostatnia akcja, to już niestety, moi drodzy, nic się nie stanie. Ja straciłem tę piłkę wtedy chyba przez ten uraz, no sam nawet nie wiem. Farul jeszcze ma tę piłkę. trzy do jednego. Czy takim rezultatem zakończy się ten mecz? Tak jest, moi drodzy, niestety. W dwumeczu Farul Konstanta wygrywa cztery do trzech. Nie zagramy w lidze konferencji. Wynik zdecydowanie poniżej oczekiwań. I jeszcze okupiony kontuzją. Zrealizowaliśmy wszystkie cele, jakie mieliśmy. Zdobyliśmy dwie bramki, ale to nie wystarczyło. A na ile poważny był ten uraz? Premia skauta aktywowana. Co to znaczy? Premia skauta aktywowana. Wow. Że razy dwa teraz się to wszystko liczy? To ciekawe. A w jaki sposób to działa?
Kurczę. Moi drodzy, dobry występ meczowy, no możemy pogratulować sobie sukcesu. Możemy przejść w takim wypadku, moi drodzy, też do segmentu z rozwojem zawodnika. Zdobyliśmy dwie bramki e, i no w sumie zdobyliśmy bramkę, asysty chyba nie mieliśmy i mieliśmy ocenę meczową powyżej osiem i pół, więc jesteśmy w stanie teraz e, wykorzystać dwa punkty. Niech to będzie punkt za dribbling i niech to będzie jeden punkt za panowanie nad piłką. Dokładnie tak, moi mili. No wielka szkoda. Wielka szkoda, bo ja mam wrażenie, że naprawdę, naprawdę spełniliśmy te pokładane w nas e, oczekiwania, ale było to niewystarczające najwidoczniej. My potrzebujemy kuriozalnie dużo asyst. Dlaczego asysty? Czemu asysty wszędzie? Nie rozumiem. W sensie to kompletnie sprawia, że powinniśmy <clears throat> zmienić styl gry. Zawodnicy powołani do kadry. Korneliusz Rzeźwicki i Patryk Kun. Dziękujemy za powołanie na mecze z Nową Zelandią i z Holandią. To są chyba mecze towarzyskie, tak mi się wydaje. W każdym razie, zanim to, to jeszcze starcie z Cracovią. My mamy dwanaście punktów, Cracovia natomiast trzy punkty, więc moi drodzy, no tutaj jest naturalna kolej rzeczy, że ten mecz sobie po prostu przesymulujemy szybko, tak jak mówiliście, przejdziemy sobie bezpośrednio do wyniku. Eee... No i cóż, nie dojechaliśmy na ten mecz chyba. Szkoda. Jakiś kryzys, kolejna porażka z rzędu. Teraz natomiast możemy zagrać w meczu reprezentacyjnym, ale to jest też towarzyski, więc towarzyski raczej też sobie pominiemy, tym bardziej z Nową Zelandią. Przejdziemy sobie bezpośrednio do wyniku, wchodzimy za Jóźwiaka na prawą pomoc. Zdobyliśmy bramkę. No to, to o tyle dobrze, to, to fajnie, że zdobyliśmy bramkę, pokonujemy Nową Zelandię dwa do zera. E, zrealizowaliśmy cel też tym samym, który mieliśmy sobie, mieliśmy postawione przez trenera przed nami. Realizowane są te nasze cele, jeżeli chodzi o gole podcinką. Jak ja mam zdobyć bramkę podcinką? To jest bardzo dobrze. sto lat. A, co ja mam urodziny? A faktycznie, czternastego września, to miałem urodziny. Dziękuję bardzo. Panie, panie trenerze, co ja mogę zrobić? Nie spełniono wymagań. Nie mogę wyprawić... Nie, nie mam wystarczająco dużo pieniędzy, żeby zrobić imprezę urodzinową. A nie, no mamy. Przecież zwróciło mi się sto tysięcy. No to robimy teraz imprezę. Robimy sobie szpanerski melanż. I bardzo ładnie. Dobrze. W takim wypadku, moi drodzy, jakie kluby nam tutaj sugeruje ewentualnie agent? Bo wydaje mi się, że chyba on nam chciał podrzucić jeszcze jakieś z rekomendowanych. No nie, na razie nie. Cały czas z rekomendowanych to wygląda tak, jak jest. A czy w przypadku y, tego Luton Town, czy to mi się zmienia z asyst na bramki? No nie, cały czas mamy te asysty. Ale ja pierdzielę, w sensie trzydzieści osiem asyst? Obawiam się, że Luton Town raczej nie jest w naszym zasięgu.
Już dużo realniej faktycznie wygląda chyba Brighton, który oczekiwał od nas bramek strzelonych zza pola karnego chociażby. Już dużo realniej wyglądały te kluby z Portugalii, gdzie chyba nie oczekiwali od nas też czterdziestu asyst. Jako... Zaraz zobaczymy. Benfica, udany dribbling. Ej, Benfica super. Benfica jest realna, do ogarnięcia. Porto... Porto już mamy ogarnięte, więc jeżeli byśmy chcieli do Porto, to zobaczmy, jak to wygląda tu. Porto mamy już ogarnięte, jeżeli byśmy chcieli. Możemy to zrobić totalnie, ogarnąć Porto, więc to jest już kwestia teraz tylko wyboru i, i zadecydowania na sam koniec, na dobrą sprawę, do jakiego klubu byśmy chcieli odejść. Jeżeli chodzi o Sporting, tak samo, więc wiecie. Mamy tutaj możliwości, ale no nie, no. E, fajna ta propozycja z tym Luton, aczkolwiek e, oddalam to ze względu na, na, na kuriozalne wymagania, no bo czterdzieści asyst na tłuc to jednak jest trochę dużo, nie? Dobrze, zróbmy sobie treningi także u trenera Fernando Santosa, który mimo wszystko no, cały czas tutaj na ławce trenerskiej jest, więc dodajmy sobie te ćwiczenie, dodajmy sobie stałe fragmenty gry, dodajmy sobie tutaj rzuty karne i teraz symulujmy całość w takim wypadku. Dalej. Mecz towarzyski z reprezentacją Holandii. Wiecie co, no, no niech będzie, zagrajmy to sobie na zasadzie tych najlepszych akcji. Niech będzie taki mecz. Mówiliście, że większość mamy symulować, niektóre możemy sobie zagrać, ale na zasadzie najlepszych akcji, więc niech będzie i tak. Gramy na zasadzie najlepszych akcji w towarzyskim meczu z reprezentacją Holandii, gdzie zmieniamy Arka Milika. Pierwsza akcja to jakiś potencjalny indywidualny rajd, chociaż chyba będziemy mieli tutaj wsparcie Karola Świderskiego. W każdym razie sześćdziesiąta piąta minuta. Rzeźwicki, oddanie piłki bardzo dobrze, dogodnie w pole karne do Świderskiego. Świderski, Rzeźwicki obił framugę! Obramowanie, a nie framugę. Framugę to drzwi można obić. O, rzut karny. Holandia owszem prowadzi już dwa do zera, ale my natomiast mamy rzut karny. Ej, ciekawe, czy jak strzelę ten, ten rzut karny lobem, to czy uzna to jako... No nie, nie, nie przekonamy się, ponieważ nie strzeliliśmy rzutu karnego lobem, a Andries Noppert wybronił tenże, tę jeszcze dobitkę. O, w polu karnym aż Wojciech Szczęsny się pojawił. Proszę strzelać. Nikt nie strzela, nikt nie ma piłki. I wrzuta. No i mamy przynajmniej asystę, moi drodzy. To, o, patrzcie, i Luton tam się bardzo cieszy. Luton tam zaciera rączki. Holandia wygrała ostatecznie dwa do jednego, no to raczej rezultat dosyć realny. My mieliśmy asystę, fajna wrzuta, naprawdę, naprawdę dobra wrzuta to była. E, idealnie zgrana z czasem. Mm. Prawie że wbiliśmy się do wyjściowej jedenastki w reprezentacji Polski. Gdybyśmy zrobili oba treningi, to pewnie byśmy się wbili, ale wracamy do zmagań klubowych. Wracamy do zmagań klubowych, w którym to niestety Legia cztery zwycięstwa, trzy porażki na swoim koncie. Um, Kosta Runjaić mówi, że musimy pokazać wszystko, absolutnie dać z siebie wszystko na treningach. Tak jest, damy z siebie wszystko na treningach. Zainwestujemy sobie pieniążki w drużynę e-sportową i przechodzimy dalej. Eee, tutaj natomiast no sytuacja jest jaka jest i w meczu z Koroną możemy też przejść do dnia meczowego i też zagrajmy sobie to na zasadzie najlepszych akcji. Gramy u siebie na stadionie przy ulicy Łazienkowskiej, więc mam nadzieję, że tutaj się nie okaże nagle, że będziemy mieli jakiś totalnie odklejony wynik, tym bardziej, że gramy od pierwszej minuty, więc na cel meczowy dajmy sobie tutaj ocenę siedem zero, niech będzie tak, żeby nas trener Costa po prostu nie zdetronizował, nie wyrzucił z tej wyjściowej jedenastki, bo te mecze są też dla nas niezwykle istotne. No i o, o, no to, to jest chyba całkiem dogodna okazja do kontrataku, o ile tylko zostanie do mnie dograna dobrze piłka. Została dograna do mnie naprawdę nieźle. O, patrzcie na to, nawet, nawet zrobiliśmy sobie tutaj dribbling. Na przedpole. Huknij, je, no Josue! No nie, no panowie! Za długo. Kiedy ja mówię huknij, to znaczy, że trzeba huknąć, naprawdę, mam w tym temacie spore doświadczenie. Do kogo jest ta piłka zagrana? To mnie cieka... O, oczywiście, że do mnie. Nie, nie, nie mogłem dostać czasu na rozpędzenie się. Gual. Ładnie sklejona futbolówka. Przyjacielu mój drogi. Dokładnie o to mi chodziło. Mamy bramkę i zdobytą w całkiem, całkiem niezły i przemyślany sposób, ale patrzcie teraz. Gramy z jeden na jeden pojedynek z Malarczykiem. I zagranie, oj, za płasko do Guala to było fatalne podanie. No nie zgadzam się z tym, ja podałem fatalnie tę piłkę. Ale czy teraz ma piłkę Gual, czy ja? To jest idealne. Mamy trzy na trzy. To jest sytuacja, którą musimy tutaj rozwiązać po prostu podręcznikowo i bezbłędnie, chociaż trochę za bardzo mnie wyrzucił Gual tą piłką. Rzeźwicki na przedpole i Gual. Gual strzela, ależ zapakował to, moi drodzy. Może takiej właśnie współpracy oczekuje od nas trener Kosta Runjaić, chociaż Kosta Runjaić chyba nie, ale bardziej yy, potencjalny nasz klub, czyli Luton Town. W osiemdziesiątej minucie, dlaczego ja egzekwuję ten rzut wolny? Nie rozumiem, ale weźmiemy sobie tutaj drugą osobę i zagramy do niej na krótko. Bylebyś tylko nie stracił tej piłki. Jezu Chryst! Trochę szkoda, że Rafał Augustyniak stracił w taki sposób futbolówkę. Ale no jest jak jest, moi drodzy. Nie jest dobrze.